Witam Was serdecznie, TV Historia na Luzie.
Stanisław Koroszy, Wrocławskiej Stoczni Fortyfikacyjnej.
Dzisiaj jesteśmy gośćmi pani Beaty, która opowie nam historię swojego taty, pana Henryka, który był wrocławskim kasiarzem.
Siarzem.
Dzień dobry, pani Beato.
Dzień dobry.
Pani Beato, oddajemy pani głos. Niech pani opowiada historię taty.
Mój tato pochodził ze wschodu. Urodził się w 23 roku na wsi Obrowiec.
Proszę mówić.
<laughs> No, miał sporo rodzeństwa, ale jego pasją nie było rolnictwo, jak pozostałej reszty, tylko mechanika. I w związku z tym skończył w Hrubieszowie szkołę mechaniczną. Przed wojną jeszcze.
No tak, bo tutaj mamy zdjęcie pani taty. Ja przerwę, wejdę w słowo ze znajomymi i rodzeństwem jeszcze z miejsca zamieszkania, bo to jest rok 1944.
Czwarty, ale to już jest wojna. Natomiast szkołę udało mu się skończyć przed wojną.
Mamy 1 września 1939 roku, wybucha wojna i...
No i mój tato zaciągnął się do Armii Krajowej.
No to już później, ale... Bo później tak, ale działał w partyzantce.
Później działał w partyzantce, po wojnie ujawnił się i wrócił, i wyjechał na zachód do Wrocławia.
O, i tutaj zaczyna się nasza opowieść.
Tak.
I proszę, tato przyjeżdża do Wrocławia i co robi?
I co robi? Pierwszą jego pracą po wojnie była praca w parowozowni wrocławskiej na dworcu głównym. Później wiem, że zmieniał pracę. W każdym razie taką zwrotem jakby w jego karierze zawodowej później i dalszych dziejach było to, że zatrudnił się w firmie Lisieckiego, który zajmował się remontami, naprawami i produkcją kas pancernych.
Ale też zajmował się w tym czasie otwieraniem kas pancernych, które zostały na terenie Wrocławia.
No, żeby zrobić remont, trzeba je otworzyć.
No tak, tak.
<laughs> Nie ma innej kolejności.
Staszku, bo teraz do ciebie takie pytanie, bo bardzo wiele kas wrocławskich było pozyskanych w tych samych miejscach, one funkcjonowały po wojnie.
To oczywiście, takich przykładów mamy we Wrocławiu całą masę, poza tym niektóre kasy były wbudowane na stałe. I na przykład kasa Banku Zachodniego umieszczona głęboko pod piwnicami, prawda, rynku. No, była kasą, której zdemontować już się nie dało, w związku z tym można było ją tylko mniej lub bardziej delikatnie otworzyć, no a następnie być może trzeba byłoby remontować po tym otwieraniu.
I tym zajmował się między innymi pani tato.
Między innymi
To niech pani wymieni może jakieś kasy nam, które tam, jeżeli pani pamięta, czym się tato chwalił, w którym miejscu.
czym się chwalił, opowiadał o kasach i o skarbcu, który był pod dworcem głównym. To było dwie kondygnacje pod ziemią. Tam otwierali Skarbczyki. W ogóle to była powołana komisja po wojnie. Komisja rządowa i oni jako fachowcy otwierali kasy i jakby pozyskiwali złoto, no złoto i dobra, które zostały, żeby to odzyskać, żeby na Skarb Państwa to wszystko przekazać do Skarbu Państwa.
Dobra, które to były zgromadzone.
No więc mamy właściwie kilka organów, które mogły się takimi rzeczami zajmować. Najbardziej znanym jest Państwowe Przedsiębiorstwo Poszukiwań Terenowych. I to jest rzecz wręcz legendarna. To jest przede wszystkim i szukają wszystkiego.
Szukają wszędzie.
Materiałów drogocennych mniej lub bardziej. Nawet zresztą kraj jest zniszczony. Nawet cement był drogocenny. A co dopiero precjoza.
Oczywiście z gór sowich pozyskują też również z Riese, beton, stal i co tam tylko mogą.
Dokładnie.
I druga komisja?
I różne delegatury Ministerstwa Finansów, bo tam wszystkie te majętności po niemieckiej starano się jak najszybciej zabezpieczyć. I nawet przy repatriacji zasiedleńcy, prawda, też musieli się ze wszystkiego, co zastali, spowiadać, więc to było bardzo stricte pilnowane, ale zdarzały się inne wypadki, kiedy to pilnowanie niekoniecznie wychodziło.
Szczególnie, że w tych komisjach byli urzędnicy Urzędu Bezpieczeństwa oraz towarzysze z najwyższej półki.
Tak jest dokładnie.
Dobrze, ale przecież pan Henryk był tylko pracownikiem firmy, więc no niestety musiał na to patrzeć i niewiele mógł zrobić, a może nawet nie wiedział, że do takich malwersacji dochodzi, bo zabrali do samochodu.
Wiedział.
Wiedział.
Nie, nie wiedział, bo były listy robione, cały wykaz wszystkich kosztowności, które były wyjmowane ze skrytek, a później nagle się okazywało, że dematerializowały się.
Okazało się, że ich nie ma. I to jest bardzo ważna wypowiedź, bo często się mówi, że wiele skrytek niemieckich zostało odkryte, gdzie to złoto? No, możemy powiedzieć u towarzyszy partyjnych, no.
Też myślę, że między
Na przykład
<laughs> Między innymi.
innymi
A kolejny sejf?
kolejny sejf, kolejne podziemia bankowe, które z firmą Lisiecki tato otwierał, był na Placu Solnym koło przejścia Garncarskiego. Tam był przed wojną budynek banku, nie wiem jakiego, ale był bank. I oni w piwnicach otwierali skarbiec, otwierali safety. Też tam wszystkie kosztowności wydobywali stamtąd.
I bardzo fajne jest to, co pani mówi, bo to też pokazuje, że złoto Wrocławia istniało, ale w sejfach osób prywatnych.
nie wyjechało nigdzie.
Nie wyjechało, nie zostało zgromadzone w budynku policji, nie zostało pochowane, bo przecież mamy tutaj bohatera naszego, on będzie czasami dawał znać o sobie, bo przecież jest tak, że nie można było tego robić, bo sianie defetyzmu było karane śmiercią.
No, burmistrz Klecini się przekonał na własnej skórze, a tylko próbował wyjechać do Berlina. Nic nie próbował chować.
Tak. I tak jest często też z tym, o czym wam mówimy, na przykład o dokumentacji, bo często jest tak, mówi się, że nie zachowała się żadna dokumentacja, została wywieziona. Nie mogła być wywieziona. Dlatego, że nie w takich ilościach, jakich była wyprodukowana.
Nie,
Szczególnie nie mówimy tutaj o dokumentacji SS czy Gestapo, a na przykład o dokumentacji budowlanej. Ona nie była aż tak cenna, żeby ją wywozić.
Wywieziono na początku wojny, owszem, te dokumenty, które ich zniszczenie przyczyniło, powiedzmy, szkodę w substancji historycznej. I te dokumenty były od początku wojny chowane, ale
A te, które służyły do życia, przetrwania, budowania, konserwacji, do ostatniego dnia wojny musiały być schowane.
absolutnie nie.
I tak właśnie było też ze złotem i diamentami, pewnie sznurami pereł, do których dobierał się pani tato. Dobrze, nie pytamy, czy ma pani coś z tego, bo na początku się wyraziliśmy.
Już nie.
A, i był prawdziwy skarb Wrocławia. Proszę bardzo, jest tutaj.
Był budynek, który był zbombardowany, zawalony, ale zostało tam wejście. To był budynek teatru.
Mhm.
I razem z jakimś znajomym mój tato wszedł tam piwnicami. Weszli z ciekawości. A później się okazało, że te piwnice jakimś korytarzem doszli gdzieś tam dalej, te piwnice zamieniły się w tunel. Trudno powiedzieć dokładnie jakiej wielkości, ale mówił, że wybetonowany tunel, prostokątny, duży, na tyle duży, że po drodze gdzieś tam spotkali zdechłego konia z wozem, zaprzężonego w wóz.
Mhm.
I jakieś paki na tym były. No i martwego Niemca.
Mhm.
Więc gdzieś tam musiało być to jak ciąg komunikacyjny potraktowane. W każdym razie mówi, że wędrowali długo. Jakieś skrzynie po drodze, paki, część rozbijali, zaglądali, tam były talerze, całe skrzynie z talerzami, całe skrzynie z naczyniami. Nie wiem, czy to była droga ewakuacji Niemców prywatnie, czy też coś innego.
Mhm.
W każdym razie wyszli na wysokości ulicy Powstańców Śląskich. Mniej więcej gdzieś na wysokości w tej chwili ulicy Gwiaździstej. Wyszli na terenie fabryki. Fabryka wiader emaliowanych, misek emaliowanych.
Mhm. Mhm. O, wbrew pozorom powstańców śląskich były różnego rodzaju zakłady, bo na przykład kojarzy przede wszystkim jako ulica reprezentacyjna, prawda? My kojarzymy to, co było na frontach, ale w tyłach faktycznie były fabryki.
Ale to było w tyłach, tak.
Tak, były, oczywiście.
No i właśnie tam wyszli. I
No i mamy kolejny <laughs> trop. Słuchajcie, bo to jest tak, jak oglądacie nasze programy, to my zawsze twierdzimy, że podziemi nie ma i udowadniamy wam, że ich nie ma, pokazując dokumenty. Tutaj mamy świadka z krwi i kości, który mówi nam, że te podziemia są, że tato był. Zostanie nam pewnie udać się tropem tego podziemia. Sprawdzimy tą fabrykę, Staszku, sobie nazwę. Sprawdzimy sobie kamienicę, bo każdy taki trop jest bardzo ważny. Pewnie W jakimś odcinku na to odpowiemy, ale to nie jest najważniejsze. Ale pani mówiła też, pani Beato, że tato był pod dworcem głównym, nie?
No tak, to mówię, pod dworcem głównym był, otwierali skarbce, otwierali sejfy. Nie wiem, czy to były sejfy prywatnych osób podróżnych.
Mhm.
Trudno mi powiedzieć. W każdym razie to było duże, to było dwie kondygnacje pod ziemią.
Mhm.
I mówił tato, że <clears throat> jeszcze były schody prowadzące niżej do trzeciej kondygnacji, ale to już było zalane wodą i tam się już nie można było dostać. Także tak naprawdę nie wie, czy się na trzech kondygnacjach kończyły podziemia pod dworcem głównym, czy jeszcze głębiej w dół schodziły. Ale trzy na pewno były kondygnacje.
No ale kończy się Dziki Zachód, Eldorado, koniec z szabrowaniem i otwieraniem kas. Tak, masz rację, piesku. I co wtedy robi pani tato?
A mój tato wtedy otwiera własną działalność i robi dalej to samo i jeszcze wiele innych rzeczy związanych z metalem, ze ślusarstwem.
Czyli robi też kasy.
Robi też kasy. Właśnie mój tato wtedy rozpoczął, ponieważ zdobył doświadczenie, zdobył wiedzę. Myślę, że wiedza była bardzo rozległa, ponieważ we Wrocławiu były kasy z różnych stron świata.
A miał się gdzie uczyć i miał na czym.
Dokładnie. Były kasy z różnych stron świata tak naprawdę. Więc bardzo dużą wiedzę i doświadczenie zdobył, a i tak było to zgodne z jego kierunkiem, w jakim skończył szkołę. A generalnie był pasjonatem metalu, więc i wszystkiego, co się z metalu da zrobić.
Czyli pierwszy wrocławski kasiarz stworzył swoją firmę i zaczął robić kasy, których otworzyć się już nie dało łomem.
Tak. Otworzył swoją działalność. No i to jest prawda, bo rzeczywiście żadnej z taty kas <laughs> nikomu nie udało się do niej włamać.
<laughs> Patrzcie, nie wiedziałem, a zgadłem. To jest jednak.
<laughs> Dokładnie tak było.
Ale wiemy, że ma pani taką kasę.
Mam taką malutką.
Pokaże nam pani?
Pokażę, ale to za chwilę muszę ją przynieść.
Nie, dobrze. Zaraz ją przyniesiemy. <laughs> Procesu przydźwigania tej kasy pancernej z piwnicy nie pokażemy wam. Natomiast słuchajcie, solidne to jest kawał żelaza, leży u mnie na kolanie. Skarbu w środku nie pokazujemy. Pokażę wam, słuchajcie, jaki to jest trzask stali. Potężny, faktycznie dobra robota. Pani Beato, dziękujemy Pani bardzo za opowieść o kasiarzu z Wrocławia.
Ja również dziękuję.
Mam nadzieję, że naszym widzom się podoba. Pozdrawiamy Was serdecznie. TV Historia Na Luzie, Pani Beata i
Laboratorium Identyfikacyjne.
taka to trójca dzisiaj zrobiła film. Trzymajcie się i do następnego odcinka.